Dobry wieczór, witamy w specjalnym omówieniu bieżących wydarzeń. Ostatnie dwa tygodnie przyniosły serię napięć na arenie międzynarodowej, a Europa znalazła się, no cóż, w samym centrum dyplomatycznych manewrów.
Przeanalizujemy dziś doniesienia z ostatnich kilkunastu dni. Skupimy się na kluczowych wzorcach wydarzeń, które kształtują obecny krajobraz geopolityczny.
Dzisiejsza analiza jest sponsorowana przez ProWave A I i została w całości przygotowana przy użyciu Stylo News, aplikacji informacyjnej opartej na sztucznej inteligencji.
A w naszym dzisiejszym programie kontrowersyjny amerykański plan pokojowy dla Ukrainy, zróżnicowane reakcje Europy, eskalacja zagrożeń hybrydowych.
I fundamentalne zmiany w polityce obronnej na całym kontynencie.
Zgadza się.
Zacznijmy więc od informacji, która, no cóż, zdominowała nagłówki: ujawnienie szczegółowego dwudziestoośmiopunktowego amerykańskiego planu pokojowego dla Ukrainy. Plan ten jest przypisywany administracji prezydenta Trumpa.
I zawiera propozycje, które wywołały, delikatnie mówiąc, szeroką debatę.
Jakie są jego główne założenia?
Otóż po pierwsze coś, co od razu budzi największe kontrowersje, uznanie Krymu, Doniecka i Ługańska za terytoria de facto rosyjskie.
Co w zasadzie legalizuje rosyjskie zdobycze terytorialne.
Dokładnie. Dalej mamy konstytucyjny zakaz członkostwa Ukrainy w NATO.
Czyli jedno z głównych żądań Kremla jeszcze przed inwazją.
Właśnie, do tego dochodzi ograniczenie liczebności ukraińskich sił zbrojnych do sześciuset tysięcy, a w zamian Stany Zjednoczone oferują gwarancję bezpieczeństwa.
Do jakiego poziomu? Ale jak rozumiem, te gwarancje nie są bezwarunkowe?
I tu jest sedno sprawy. Są uzależnione od spełnienia wszystkich tych punktów przez Kijów.
Jest jeszcze jeden punkt, który budzi ogromne emocje.
Tak. Propozycja pełnej amnestii dla wszystkich stron konfliktu.
Jakie były na to wszystko reakcje? Bo można się domyśleć, że yy, bardzo różne.
Zdecydowanie. Rząd w Kijowie oficjalnie odrzucił plan. Argumentował, że jest on zbieżny z żądaniami Rosji.
Ale jednocześnie pojawiła się ciekawa wypowiedź prezydenta Zełenskiego.
Tak, wyraził gotowość do konstruktywnego zaangażowania. To taka próba, wiesz, odrzucenia planu bez otwartej konfrontacji z Waszyngtonem.
Klasyczna dyplomacja. A Rosja?
Rosja, co nie jest zaskoczeniem, poparła plan jako podstawę do dalszych negocjacji.
I wtedy do gry weszła Europa. Wielka Brytania, Francja i Niemcy przedstawiły własny plan.
Tak, to była szybka kontrapropozycja.
Czym ona się różni?
Różnice są, rzekłbym, fundamentalne.
Europejski kontrprojekt odrzuca jakiekolwiek uznanie rosyjskich roszczeń terytorialnych.
Czyli twarde stanowisko w sprawie granic, a co z armią?
Tu też jest znacząca różnica. Zamiast sześciuset tysięcy Europa proponuje większą armię ukraińską, liczącą osiemset tysięcy żołnierzy.
To bardzo konkretna liczba. Skąd taka różnica?
To pokazuje inną filozofię. Europa chce, by Ukraina była w stanie sama się bronić.
A kwestia NATO?
W planie europejskim pozostaje otwarta do przyszłego konsensusu. Nie ma mowy o zakazie konstytucyjnym.
I ostatnia sprawa, amnestia.
Zamiast pełnej amnestii, która, no cóż, zrównuje wszystkich, europejski dokument kładzie nacisk na uznanie cierpienia ofiar. To zupełnie inny wymiar moralny.
Więc mamy dwa plany na stole w Genewie i w zasadzie dyplomatyczny impas?
Tak. A do tego dochodzi ogromna presja wywierana na Ukrainę.
Presja nie tylko dyplomatyczna.
Niestety nie. To trzeba widzieć w szerszym kontekście militarnym. dwudziestego piątego listopada Rosja przeprowadziła zmasowany atak rakietowy i dronowy na Kijów.
Analitycy interpretują to jednoznacznie.
Tak, jako próbę wywarcia presji psychologicznej w trakcie tych rozmów pokojowych. Brutalny pokaz siły.
Czyli podczas gdy dyplomaci prowadzą rozmowy, sytuacja militarna dynamicznie się zmienia. Coraz częściej w ostatnich raportach pojawia się termin wojna hybrydowa. Co on dokładnie oznacza w obecnym kontekście?
Szef obrony Szwecji Michael Claesson ostrzegał ostatnio, że działania Rosji hmm, wykraczają daleko poza tradycyjne pole walki.
Co miał na myśli?
Taktyki hybrydowe obejmują na przykład akty sabotażu i cyberataki na infrastrukturę krytyczną.
Czyli coś, co paraliżuje państwo od środka?
Dokładnie, ale to też ingerencja w wybory, wykorzystywanie polaryzacji politycznej w krajach NATO, by osłabić ich jedność.
A także prowokacje militarne.
Oczywiście. Naruszenia przestrzeni powietrznej, jak w przypadku dronów nad Polską i Rumunią. Do tego dochodzą rosyjskie działania hybrydowe w Afryce Północnej. To wszystko ma na celu destabilizację.
W tym kontekście słowa szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, który określił sytuację jako stan przedwojenny, nabierają szczególnego znaczenia.
To bardzo mocne słowa. I cała Europa reaguje na te zagrożenia.
Jak konkretnie?
Obserwujemy znaczące zmiany w polityce obronnej na całym kontynencie. Niemcy na przykład ogłosiły plan budowy najsilniejszej armii konwencjonalnej w Europie do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku.
To prawdziwa rewolucja w niemieckiej polityce.
Zdecydowanie. Rozważają nawet przywrócenie poboru, a minister obrony Boris Pistorius zajął bardzo twarde stanowisko. Odrzucił jakikolwiek pokój, który oznaczałby kapitulację Ukrainy.
Polska również podjęła ważne kroki.
Tak, decyzja o zakupie trzech zaawansowanych szwedzkich okrętów podwodnych typu A dwadzieścia sześć w ramach programu Orka.
To ma wzmocnić zdolności odstraszania na Bałtyku.
I to znacząco.
Widzimy też zacieśnianie współpracy w innych częściach Europy. Turcja i Włochy podpisały strategiczne porozumienie o wspólnej produkcji amunicji.
A na poziomie całych sojuszy
NATO, rzecz jasna, intensyfikuje ćwiczenia wojskowe w pobliżu granic Rosji i wzmacnia obronę powietrzną na wschodniej flance.
Unia Europejska z kolei mówi o osiągnięciu strategicznej autonomii.
Tak, choć to trudny proces. Pojawiają się inicjatywy takie jak Wojskowe Schengen czy Siły Szybkiego Reagowania, ale, no cóż, wciąż napotyka to na wewnętrzne podziały.
Te wydarzenia nie dzieją się w próżni. Podczas konferencji bezpieczeństwa w Berlinie połączono je z sytuacją globalną.
To bardzo ważny punkt. Wiceminister spraw zagranicznych Tajwanu Wu Chi-chung ostrzegł przed rosnącą współpracą w ramach, jak to nazwał, osi autorytarnej.
Osi obejmującej Chiny, Rosję, Iran i Koreę Północną.
Właśnie. Podkreślił, że bezpieczeństwo Europy i regionu Indo-Pacyfiku są ze sobą nierozerwalnie związane.
To ważna perspektywa, ale odpowiedź Zachodu chyba nie jest jednolita. W ramach sojuszu pojawiają się różne głosy.
Rzeczywiście obserwujemy kilka hmm, odmiennych stanowisk i te pęknięcia są coraz bardziej widoczne.
Na przykład Węgry.
Tak, premier Viktor Orban wzywa do stworzenia nowej architektury bezpieczeństwa w Europie, która obejmowałaby Rosję. Twierdzi, że ekspansja NATO była prowokacją.
To narracja zbieżna z kremlowską.
W stu procentach. I Rosja to wykorzystuje. Minister spraw zagranicznych Sergiej Ławrow publicznie chwali pragmatycznych przywódców z Europy Środkowej.
Wymieniając Roberta Fico, Viktora Orbana.
Mm, I Andrzeja Babisze. To uwypukla pęknięcia w jedności europejskiej.
Ale krytyka pojawia się też z drugiej strony. Były sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg również zabrał głos.
I to jest bardzo ciekawy głos, bo pochodzący z samego serca establishmentu. Skrytykował niektórych sojuszników za niewystarczającą i, co ważne, opóźnioną pomoc dla Ukrainy.
Zwłaszcza w pierwszych latach konfliktu.
Dokładnie. Sugeruje, że można było zrobić więcej i szybciej, by zapobiec eskalacji.
Na podstawie tych wszystkich źródeł, na jakie wydarzenia powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w najbliższej przyszłości?
Kluczowe będą moim zdaniem cztery obszary. Po pierwsze, oczywiście wynik negocjacji pokojowych w Genewie.
To czy uda się znaleźć jakiś kompromis?
Tak. Po drugie, nadchodzące wybory, które mogą wpłynąć na dynamikę regionalną. Już niedługo, dwudziestego ósmego grudnia, wybory w Kosowie.
A w dalszej perspektywie?
W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wybory w Finlandii i na Węgrzech.
Trzeci obszar to obronność.
Zgadza się. Postępy w implementacji niemieckiej reformy wojskowej i unijnych programów obronnych. To pokaże, na ile realne są te zapowiedzi.
I na koniec.
Kontynuacja ćwiczeń NATO i stałe monitorowanie zagrożeń hybrydowych. To będzie najlepszy barometr napięcia.
Obraz sytuacji jest niezwykle złożony i dynamiczny. Muszę przyznać, że po tej rozmowie zostaje mi w głowie jedno pytanie.
Tak.
Z jednej strony słyszymy o dążeniu Europy do strategicznej autonomii, Z drugiej pojawiają się głosy, jak ten węgierski, o włączeniu Rosji do systemu bezpieczeństwa. Czy te dwie wizje da się w ogóle pogodzić? Czy to nie są dwie drogi w zupełnie przeciwnych kierunkach?
To jest fundamentalne pytanie, na które Europa będzie musiała znaleźć odpowiedź. A wszystkie te analizy, które dziś przedstawiliśmy, zostały skompilowane przy użyciu Stylo News.
Stylo News to aplikacja oparta na sztucznej inteligencji, dostępna na urządzenia mobilne i komputery. Umożliwia tworzenie spersonalizowanych raportów z ponad dwustu pięćdziesięciu tradycyjnych źródeł wiadomości oraz mediów społecznościowych, takich jak X, w ponad dwudziestu językach.
Przekształca surowe dane w wartościowe informacje w czasie krótszym niż sześćdziesiąt sekund.
Dla tych, którzy chcą natychmiastowo śledzić globalne wydarzenia, zapraszamy do subskrypcji Stylo News na stronie w w w kropka stylonews kropka com. A my bardzo dziękujemy za wysłuchanie naszej analizy.
Czekamy na sugestie tematów do przyszłych omówień.
Zachęcamy również do śledzenia Stylo News na ulubionych platformach społecznościowych. Do usłyszenia!